Cześć, witaj na kolejnej lekcji już hiszpańskiego conmigo. Dzisiaj wracamy do czasownika być.
Gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima, karnawał jest z nami. Raz się żyje, zakręćmy walczyka, ten raz hiszpański walczyk sam raz. La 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 la.
Zanim jednak wrócimy do czasownika być, chciałabym poprosić, że jeżeli ten film Ci się spodoba, to żebyś zostawił jakiś znak po sobie. Nie mówię, że musi być to subskrypcja, może być to, wystarczy kciuk w górę, jakiś prosty komentarz. Będzie to dla mnie bardzo ważne, dlatego że nie ukrywam, że te filmy coraz więcej poświęcenia z mojej strony wymagają. Dzień jest coraz krótszy, więc żeby złapać jakieś promienie dziennego światła, muszę wstawać, tak jak dzisiaj w niedzielę o 8 rano, żeby zdążyć coś dla Was nagrać. Więc jeżeli to nie jest jakiś problem, to bardzo Cię proszę, żebyś zostawił dla mnie jakiś znak, że to, co robię, ma sens. Tak jak mówiłam, dzisiaj wracamy do czasownika być. Na którejś z poprzednich lekcji omówiliśmy sobie odmianę i użycie czasownika ser i wtedy wspomniałam, że czasownik ser to nie jest jedyny czasownik być w języku hiszpańskim. No i teraz, pamiętasz, jak to ser się odmieniało? Dobra, szybkie przypomnienie. Czasownik ser odmienia się w następujący sposób. Yo soy, tú eres, él, ella es, nosotros somos, vosotros sois i ellos, ellas son. Pamiętasz, kiedy się go używało? Przypomnijmy sobie tak pokrótce. Mówiliśmy, że czasownika ser używamy do mówienia o rzeczach stałych. W takim trochę skrócie, ale jednak do rzeczy stałych, typu zawód, narodowość, wyznanie, cechy charakteru, cechy fizyczne, ale takie na stałe z nami związane. Oczywiście mówiłam, że to jest troszkę takie uproszczenie, bo na przykład o datach i godzinach po hiszpańsku też mówimy z czasownikiem ser. No a chyba trudno wyobrazić sobie coś bardziej zmiennego niż godzina. No ale tak jak mówię, dla takiego naszego uproszczenia i zrozumienia, o co chodzi w tym czasowniku, możemy sobie to tak w cudzysłowie trochę potraktować, że ten ser jest do rzeczy stałych. No i wszystko by było spoko, natomiast po hiszpańsku mamy jeszcze dwa inne czasowniki być. Pierwszy z nich, którym dzisiaj się zajmiemy, to czasownik estar. Jeżeli chodzi o czasownik estar, to też odmiana jest całkowicie nieregularna. Ona Wam się teraz tutaj wyświetla i odmienia się w następujący sposób. Yo estoy, tú estás, él, ella está, nosotros estamos, vosotros estáis i ellos, ellas están.
Jeżeli chodzi o akcenty, to no, jak zwykle trzeba zapamiętać, gdzie one graficznie się znajdują. Możemy zapamiętać to albo w sposób taki, że te akcenty są wszędzie nad a poza estamos, a moi uczniowie swego czasu wymyślili taki skrót, że to jest 2, 3, 2, 3a, czyli druga i trzecia osoba liczby pojedynczej i druga i trzecia osoba liczby mnogiej nad a. Tu, jak każdemu wygodniej, no musimy pamiętać, że te akcenty są i są dość istotne w przypadku tego czasownika. No dobra, no to kiedy go używamy? Skoro ser mówiliśmy, że jest do rzeczy stałych, no to jakby automatycznie nasuwa nam się, że estar będziemy używać do rzeczy zmiennych. Co to są rzeczy zmienne? No to będą wszystkie stany takie związane z naszym samopoczuciem. Czyli na przykład, jeżeli chcemy powiedzieć, że jesteśmy zmęczeni, to powiemy estoy cansado. Jeżeli chcę powiedzieć, że jestem zakochana, powiem estoy enamorada. Chory, estoy enfermo, czyli wszystko to, co jest związane z naszym samopoczuciem. Dlatego też między innymi w takim podstawowym pytaniu ¿cómo estás? Używamy właśnie tego czasownika estar. No ale to niestety nie jest wszystko, bo o ile to użycie takie związane z samopoczuciem w miarę wszyscy zapamiętują, to jest jeszcze drugie użycie czasownika estar. Estar używamy wtedy, kiedy mówimy o położeniu. Czyli jeżeli ktoś lub coś gdzieś się znajduje i uwaga, tutaj to już nie ma znaczenia, czy to jest stałe, czy zmienne. Czyli nawet jeżeli powiemy Madryt jest w Hiszpanii i to jest coś stałego, to i tak powiemy Madrid está en España, dlatego że jest to położenie. Położenie nie jest czymś zmiennym. No bo o ile jak mamy zdanie na przykład las llaves están en mi mochila, czyli klucze są w moim plecaku, no to wtedy jakby łatwiej jest nam zrozumieć, że to położenie jest z estar, no bo jest to coś, co możemy zmienić. Natomiast nie. Położenie zawsze będzie z czasownikiem estar. Podsumowując, jeżeli chodzi o czasownik estar, możemy powiedzieć, że używamy go właśnie do takich stanów emocjonalnych, do stanów przejściowych, również do mówienia o stanie cywilnym, na przykład estoy casada, jestem mężatką, czy estoy casado, jestem żonaty. Wyjątkiem jest stan cywilny, nie wiem, czy to można powiedzieć stan cywilny, ale generalnie przymiotnik viudo, viuda, czyli wdowiec, wdowa, on często pojawia nam się ser. Tutaj są różne teorie, czasami się mówi, że te stany cywilne mogą iść z czasownikiem ser, jeżeli ktoś nie zamierza go zmienić, natomiast według mnie lepiej używajmy ich ze estar. Tak generalnie wydaje mi się, że częściej tego Hiszpanie używają. Czyli powiemy estoy soltero, jestem kawalerem, ale estoy casado, jestem żonaty.
Istnieje taka grupa przymiotników, które w zależności od tego, czy użyjemy z czasownikiem ser, czy z czasownikiem estar, mogą zmieniać znaczenie. I albo będą to znaczenie zmieniały odrobinę i będzie to związane właśnie z tą różnicą między czymś stałym a czymś przejściowym. Takim przykładem na przykład może być przymiotnik nervioso. Jeżeli ja powiem él es nervioso, to powiem, że on jest nerwowy, po prostu łatwo się denerwuje, ma taki charakter, łatwo, łatwo go zdenerwować. Natomiast jeżeli powiem él está nervioso, to tu już zmieniamy. Tu mówimy, on jest zdenerwowany w tym momencie. No ale widzimy, że jakby podstawowe znaczenie tego przymiotnika jest zachowane, zmienia się jedynie jakby tego trwałość. Natomiast są też przymiotniki i to zdecydowanie jest już taki troszkę wyższy poziom i o tym na pewno kiedyś też nagram film takich przymiotnikach, które bardzo zmieniają znaczenie, ale takim dobrym przykładem na początek jest przymiotnik rico. Rico, czyli bogaty. I teraz ser rico znaczy być bogatym, tak. Natomiast estar rico znaczy być smacznym. Więc jeżeli używamy tego przymiotnika, to używajmy, bo jak powiemy estás rico, to nie mówimy jesteś bogaty, tylko jesteś smaczny. Jeżeli chodzi o czasownik estar, no to to byłoby na takim początkowym poziomie, tak jak zawsze mówię, to by było wszystko, co należy wiedzieć. No i wszystko już w ogóle byłoby super, gdyby nie było jeszcze trzeciego czasownika, czyli czasownika haber. Czasownik haber jest o tyle prostszy, że ma tylko jedną formę, czyli ma tylko formę w takich zdaniach twierdzących, tylko formę hay. Nieważne, czy to, co powiemy, będzie w liczbie pojedynczej dalej, czy w liczbie mnogiej, zawsze użyjemy tą jedną formę hay. No i po co nam jest jeszcze trzeci taki czasownik? Ten czasownik to czasownik, który służy nam do mówienia, że coś w ogóle jest, w ogóle istnieje, znajduje się lub tego nie ma. Czyli jest to taki bardzo ogólny czasownik, kiedy chcemy powiedzieć, że na przykład w pokoju są dzieci, na ulicy są samochody, w mieście są 4 kina. Bardzo ogólnie mówimy po prostu, co się gdzieś znajduje, albo czego nie ma, na przykład no hay café, nie ma kawy. No więc skoro ten czasownik jest do mówienia do takich bardzo ogólnych rzeczy, no to też będzie miał jedną bardzo istotną zasadę. Mianowicie z czasownikiem hay czy z czasownikiem haber nigdy nie użyjemy rodzajnika określonego, no bo to jakby nam zaprzecza tej funkcji tego czasownika, kiedy mówimy ogólnie, że coś jest. Czyli on bardziej odpowiada na pytania, co jest, ile czegoś jest, niż dokładnie gdzie to jest.
Dobrze widać to na przykład na takim przykładzie. En la habitación hay tres sillas, czyli w pokoju są trzy krzesła. Widzimy tutaj, że ten czasownik bardziej odpowiada na pytanie, co jest w pokoju. W pokoju są trzy krzesła. Natomiast jeżeli powiemy las sillas están en la habitación, czyli też tak naprawdę krzesła są w pokoju, no to tu zdecydowanie bardziej odpowiadamy już na pytanie, gdzie są krzesła. Więc to będzie taki czasownik, który będzie nam służył do mówienia, co jest, ile czegoś jest, ale nie gdzie. Bardzo często też on będzie nam zaczynał się od miejsca, czyli jeżeli w zdanie zaczniemy właśnie en la habitación, en la calle, na ulicy, en la ciudad, to to będzie już nam troszkę wymuszało użycie tego czasownika haber. No i właśnie, tak jak mówiłam, on będzie używany tylko i wyłącznie z rodzajnikiem nieokreślonym, un, una, unos i unas. Natomiast też czasami może pojawić się nam tam liczebnik, czyli na przykład powiemy hay tres sillas, no bo to dalej nie opisuje tych krzeseł, dalej po prostu wymieniamy, że są trzy krzesła. Możemy też powiedzieć hay muchas sillas, jest dużo krzeseł, czy hay pocas sillas, jest mało krzeseł, no to nam dalej nic nie opisuje. Czasem, jeżeli pytamy w ogóle o jakąś kategorię rzeczy, czy coś w ogóle jest, to omijamy rodzajnik i pytamy hay café, czy jest kawa, hay leche i tak dalej. No i jeżeli pytamy o osobę, no to wtedy już jakby pytamy está Maria czy está Juan, no bo wiemy, że ta osoba istnieje. Pytamy, czy on jest, ale no tu pomimo tego, że nie mamy rodzajnika, no to wiemy, o kogo nam chodzi. Czasownik haber służy nam do tego, żeby powiedzieć, co jest, ile czegoś jest, czy w ogóle coś jest. Czasownik estar służy do mówienia o stanach, o stanach przejściowych lub o położeniu, a czasownik ser jest taki najbardziej stały, czyli do mówienia o zawodzie, do mówienia o charakterze, o cechach takich stałych wyglądu. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam zrozumieć te trzy czasowniki. Jakieś pytania, to oczywiście z chęcią odpowiem na nie w komentarzach czy wiadomościach prywatnych. Miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.